W tym momencie mój dawny przyjaciel Kaperolek wyznaczył nagrodę za moją głowę na całym serwerze. Ale żeby zrozumieć, dlaczego to zrobił, musimy się trochę cofnąć. Wszystko zaczęło się podczas eksploracji jednej z tajemniczych struktur. Znaleźliśmy tam tajemniczą książkę.
Co z tą książką?
Sprawdzę.
Przeczytaj.
A tuż pod nią zakopany miecz z Sharpnessem sześć. Mam miecz Sharpness sześć.
Sharpness sześć.
Tak. Wtedy Kaperolek pokazał swoją prawdziwą twarz. I gdyby nie to, że wcześniej zostawiłem Stasis Chamber, pewnie bym tam zginął. Natomiast teraz jestem pośrodku pustkowia, praktycznie bez żadnych itemów, ale za to z najpotężniejszą bronią na całym serwerze. Jeżeli Kaperolek będzie mnie szukał po ten miecz, to z moim aktualnym setem nie mam w ogóle szans. Udam się do jednej z cywilizacji. Ona była gdzieś w tamtą stronę. Mijaliśmy ją, gdy byliśmy z Kaperolkiem. No to trochę będzie podróży. Cywilizacja, o której mówię, to nic innego jak miejsce, w którym ludzie spotykają się, aby wymieniać się swoimi przedmiotami. I w tym też celu ja się tam udaję. Dobra, gdzieś tu jest to miasto.